Mamy dziś zaszczyt poznać wyjątkową osobę, jedną z najwybitniejszych przedstawicielek polskiego pozytywizmu, świetną pisarkę Elizę Orzeszkową. Pani Elizo, czy mogę prosić o kilka słów na temat pani dzieciństwa i młodości?
Oczywiście, z chęcią podzielę się z panem i uczniami Liceum w Komornicy historią mojego życia. Urodziłam się w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku w zamożnej rodzinie ziemiańskiej w miejscowości Milkowszczyzna, niedaleko Grodna. Dziś tereny te należą do Białorusi. Ojciec Benedykt był znanym adwokatem. Mama prowadziła dom. Niestety, gdy miałam trzy lata, ojciec zmarł. Wtedy mama wydzierżawiła nasz majątek rodzinny w Milkowszczyźnie i przeniosłyśmy się, mama, siostra i ja, do Grodna, miasta położonego nad piękną rzeką Niemen. Wspomnę tu, że w czasach mojego życia Grodno, które leżało, jak wiecie, w zaborze rosyjskim, było ważnym ośrodkiem polskiego ruchu narodowo-wyzwoleńczego. Gdy miałam jedenaście lat, zaczęłam naukę w Warszawie. Mieszkałam i kształciłam się na pensji sióstr sakramentalek. W tym czasie poznałam znaną wam na pewno postać, Marię Konopnicką. Później świetną poetkę i autorkę książek dla dzieci. Stała się ona moją najlepszą przyjaciółką. Miałyśmy wspólne zainteresowania, uwielbiałyśmy literaturę, po kryjomu recytowałyśmy poezję Mickiewicza, zakazaną wówczas przez carską cenzurę.
Z tego co wiem, bardzo wcześnie wyszła pani za mąż.
Tak, decyzją mojej matki w wieku siedemnastu lat poślubiłam dużo starszego, zubożałego ziemianina Piotra Orzeszkę. Zamieszkaliśmy w majątku męża w Ludwinowie. Beztroskie życie towarzyskie, jakie prowadziłam jako młoda żona, nie satysfakcjonowało mnie. Pragnęłam rzeczy głębszych, bardziej wartościowych. Rzuciłam się w wir lektur. Ojciec pozostawił nam bogatą kolekcję książek. Zainspirowana pozytywistycznym hasłem pracy u podstaw, założyłam w Ludwinowie szkołę dla wiejskich dzieci. Mąż niestety nie podzielał moich pasji. Odsunęliśmy się od siebie. Wyjechałam wtedy do Warszawy, gdzie zetknęłam się z kwestią asymilacji Żydów. Jak wiecie, było to jedno z haseł polskich pozytywistów.
Widzę, że bliskie były pani zagadnienia społeczne i narodowe. Pewnie wynikało to z pani niezgody na rzeczywistość zaborów i stąd te próby działania na rzecz ojczyzny, pozbawionej wtedy bytu państwowego?
Zgadza się. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku wybuchło Powstanie Styczniowe. Wróciłam do Ludwinowa. Wspomagaliśmy z mężem powstańców. Myślę, że zaciekawi Was fakt, że w naszym domu znalazł schronienie przed Moskalami sam wódz powstania Romuald Traugutt, którego przez dwa tygodnie pielęgnowałam z ran, a potem odtransportowałam własnym powozem do granicy Królestwa Polskiego. Za pomoc powstańcom zapłaciliśmy wysoką cenę. Władze carskie skonfiskowały nasz majątek, a mąż został aresztowany, a następnie zesłany na Sybir. Taki był wówczas częsty los polskich patriotycznych ziemskich rodzin.
Jak poradziła sobie Pani w tej trudnej sytuacji?
Wróciłam do rodzinnej Milkowszczyzny i przez y, pewien czas borykałam się z represjami ekonomicznymi ze strony władz rosyjskich. Było to jednak bardzo trudne i w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku z bólem serca zmuszona byłam sprzedać majątek rodziny i przenieść się znowu do Grodna.
Podobno w tym czasie studiowała Pani wnikliwie dzieła wielkich europejskich myślicieli pozytywistycznych. Jakie korzyści odniosła Pani z tych lektur?
Wiedza zdobyta dzięki lekturom z dziedziny filozofii, socjologii i ekonomii pozwoliła mi przeanalizować przyczyny upadku ziemiaństwa, zarówno te wynikające z okoliczności zewnętrznych, jak i charakterystycznych cech mojej klasy społecznej. Zrozumiałam też, dlaczego tradycja patriotyczna, tak droga nam, ziemianom, była co najmniej obojętna, jeśli nie wroga dla chłopów.
Wróćmy jeszcze do tematyki powstańczej. W programie szkolnym jest Pani nowela Gloria Victis, podejmująca tematykę powstania styczniowego. Czy mogłaby Pani powiedzieć o niej kilka słów?
Oczywiście, do jej napisania skorzystałam własne obserwacje z czasów powstania. Upamiętniłam też w tym utworze Romualda Traugutta, który ukrywał się w naszym majątku w Ludwinowie. Sam tytuł nawiązuje do słynnego starożytnego powiedzenia Vae victis, czyli biada zwyciężonym. Jedna zwycię- jednak zwyciężeni przez Rosjan powstańcy to prawdziwi bohaterowie, którzy odznaczyli się wielkim męstwem i oddali życie, walcząc o wolną Polskę. Myślę, że wszyscy kochający ojczyznę Polacy zgodzą się, że poległym powstańcom należą się słowa Gloria Victis, czyli chwała zwyciężonym. Dodam jeszcze, że nowelę napisałam w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, by uczcić dwudziestą piątą rocznicę wybuchu powstania.
Dziękuję za te cenne informacje na temat genezy Glorii Victis i wracam do Pani biografii. Jak wyglądało Pani życie po sprzedaży rodzinnego majątku?
Lata spędzone w Grodnie, a potem w Wilnie wypełnione były intensywną pracą literacką. Napisałam wówczas wiele powieści.
Chyba największą sławą cieszy się Pan Graba, Marta, Meir Ezof, Ezofowicz. W utworach tych odnosiłam się do aktualnych problemów społecznych. Propagowałam myśl demokratyczną i pozytywistyczne idee asymilacji Żydów oraz emancypacji kobiet. Powstały też moje cieszące się popularnością nowele, między innymi Tadeusz czy A B C, w których ukazałam problemy polskiej wsi. Pamiętasz równie, pisałam również wiele esejów i artykułów, w których obnażałam ciasno, ciasnotę horyzontów myślowych, prowincjo, prowincjonalnego kołtuństwa oraz ukazywałam problemy mieszkających w Polsce Żydów.
Czy oprócz pisarstwa prowadziła Pani jakąś inną działalność?
Tak, była to działalność wydawnicza. W Wilnie prowadziłam postępną księgarnię i wydawnictwo propagujące idee demokratyczne i pozytywistyczne. Nie podobało się to jednak władzom zaborczym, które nakazały zamknąć firmę, a mnie objąć trzyletnim dozorem policyjnym. Angażowałam się też w liczne akcje charytatywne i społeczne. Wiele sił włożyłam na przykład w pomoc poszkodowanym pogorzelcom, którzy stracili swe mienie w wielkim pożarze Grodna w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym. Sama straciłam wówczas swój dom, księgozbiór oraz notatki do nowej powieści. Współpracowałam również z licznymi czasopismami. Pisałam artykuły poruszające kwestie społeczne oraz zagadnienia literackie. W tysiąc dziewięćset piątym roku zostałam kierownikiem literackim wileńskiego pisma Kurier Wileński, a wkrótce potem utworzyłam w Grodnie Stowarzyszenie Miłośników Sceny i Sztuki o nazwie Muza.
Jak widzę, prowadziła Pani życie wypełnione wieloma aktywnościami i pracą społeczną na rzecz rodaków.
W ciężkich czasach zaborów taka działalność była bardzo potrzebna. Chciałam być użyteczna dla społeczeństwa, zgodnie z pozytywistycznym hasłem utylitaryzmu. Bardzo miłe było dla mnie to, że rodacy docenili moją działalność. Gdy obchodziłam jubileusz dwudziestopięciolecia mej pracy pisarskiej, otworzyłam mnóstwo darów, podziękowań. Były z tej okazji organizowane liczne imprezy kulturalne.
Gratuluję tego wielkiego uznania i sławy. Zapracowała Pani na nie swoją wyjątkową, wytrwałą pracą na niwie literackiej i społecznej. Wiem również, że popularność Pani dzieł przekroczyła granice naszego kraju. Kandydowała Pani do Nagrody Nobla?
Rzeczywiście tak było. W tysiąc dziewięćset piątym roku zgłosiłam moją kandydaturę do tej nagrody. Było to wielkie wyróżnienie, jednak nie udało się zdobyć Nobla. Nagrodą uhonorowany został wtedy Henryk Sienkiewicz za całokształt swej epickiej twórczości Z powieścią historyczną Quo Vadis na czele. Cieszyliśmy się wszyscy z tego sukcesu. Był to wielki triumf literatury polskiej na arenie międzynarodowej, który bardzo pomógł sprawie polskiej w ponurych czasach zaborów.
Zbliżając się do końca naszej rozmowy, chciałbym poprosić jeszcze o kilka słów o najsłynniejszej Pani powieści, czyli Nad Niemnem. Jakie problemy i zagadnienia chciała Pani ukazać w tym dziele?
Przede wszystkim chciałam po prostu przedstawić wątek miłosny, czyli uczucie rodzące się między Justyną, zubożałą szlachcicą, mieszkanką dworu, a wywodzącym się z chłopskiej szlachty Janem Bohaterowiczem. Poruszyłam też temat konfliktu pokoleń oraz trudności ekonomicznych, z jakimi borykało się polskie ziemiaństwo, gdy władze carskie wprowadziły uwłaszczenie chłopów i gnębiły Polaków represjami. Nie mogłam też pominąć wątków powstańczych. Centralnym momentem książki jest wyprawa Justyny i Jana na mogiłę powstańców, zapomnianą przez żyjących, a przecież będącą świadectwem bohaterstwa walczących i solidaryzmu społecznego, który ujawnił się w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim. Ukazałam też w Nad Niemnem wartość i wartościowość i godność ludzkiej pracy, co wpisywało się w pozytywistyczny kult pracy.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Dostarczyła nam ona wielu cennych informacji o Pani życiu, jak również o epoce pozytywizmu. Czy zechciałaby Pani na koniec skierować jakieś przesłanie do współczesnej polskiej młodzieży?
Ja również dziękuję. Moje przesłanie do Was, drodzy licealiści, zawrę w słowach Adama Asnyka, słynnego poety z moich pozytywistycznych czasów. Szukajcie prawdy jasnego płomienia. Szukajcie nowych, nieodkrytych dróg. Za każdym krokiem tajniki stworzenia. Coraz się dusza ludzka rozprzestrzenia i większym staje się Bóg. Niech to pragnienie prawdy i wiedzy Wam zawsze towarzyszy. Poznawanie tajników świata i dochodzenia do prawdy to fascynująca droga, która prowadzi do odkrycia największego dobra, jakim jest Bóg.